Pan poseł Grzegorz Braun, pan poseł Dobromir Sośnierz i pan poseł Robert Winnicki. Proszę bardzo.
Szczęść Boże wszystkim producentom rolno-spożywczym, dobrym gospodarzom, właścicielom, opiekunom zwierząt. 17 września, pamiętna data. PiS napada na polską wieś wspólnie i w porozumieniu z postkomuną i neoeurokomuną pustoszy Polskę, uderzając w polską przedsiębiorczość. Konfederacja broni jak może. Tę złą ustawę odrzucamy, ale z ostrożności procesowej składamy poprawki. Składaliśmy je już na przewlekłym posiedzeniu komisji. Polecam łaskawej uwadze państwa poprawkę, która gwarantowałaby, skoro już tak troszczycie się o bezpieczeństwo życia, gwarantowałaby także i bezpieczeństwo życia ludzkiego, znosząc aborcję eugeniczną.
Proszę bardzo. Pan poseł Dobromir Sośnierz.
Niezależnie od przekonań
Panie pośle Grzegorzu Braun, czy kiedykolwiek pan miał jakiś dyskomfort w związku ze swoją wypowiedzią, kiedy ja prowadzę obrady?
nie ma żadnego powodu, żeby procedować w takim trybie z pogwałceniem wszelkich obyczajów, procedur prawa europejskiego, taką ważną ustawę. Z przykrością stwierdzam, że opozycja z lewej strony zalegitymizowała ten tryb procedowania, biorąc w tym udział, nie chcąc zerwać kworum w nocy, kiedy była na to szansa, mimo że część posłów Prawa i Sprawiedliwości sprzeciwiała się tej ustawie. Także kiedy wam to nie przeszkadza, kiedy wam to na rękę, to łamanie procedur, łamanie konstytucji, łamanie dobrych obyczajów wam nie przeszkadza. Apeluję bardziej do posłów PiS-u, bo tutaj to sprawa wygląda beznadziejnie. Apeluję do posłów PiS-u, zerwijcie się w końcu z tej smyczy prezesa. Prezes was upokorzył tą ustawą. To jest naprawdę policzek, każąc wam przyjąć taki lewicowy punkt widzenia radykalnej lewicy, upodmiotowiania zwierząt. Nie wiem, lekkomyślnie być może sądzicie, że unikniecie dalszych konsekwencji tego stanowiska. Jak się raz takie stanowisko przyjmie, to się będzie potem szlachtowany takimi argumentami, jak już tu dzisiaj słyszeliśmy, do zakazu schabowego, gwałcenia krów, prawda, przez mleczarzy i tak dalej. To wszystko przyjdzie. Jeśli wam się wydaje, że nie, to dzisiaj zaakceptowaliście tę logikę, która do tego już doprowadzi niedługo. Także Apeluję do posłów PiS-u. Mam nadzieję, że znaczna większość z was wie, że to jest idiotyczne, co tu się wyprawia. Zagłosujcie zgodnie ze swoim sumieniem, odrzućcie tę durną ustawę. Spójrzcie zresztą na koalicjantów, czyimi głosami chcecie to poprzeć, bo w PiSie wiemy, że nie będzie większości dlatego, nie będzie wystarczającej większości z samego PiSu. Przyjmiecie to głosami takich ludzi jak poseł Gawkowski, który nie odróżnia ludzi od zwierząt, a jednocześnie chce mordowania nienarodzonych ludzi. Mordercy nienarodzonych dzieci będą z wami bronić życia zwierząt. Nie przeszkadza wam to naprawdę? Uważacie, że to jest właściwa optyka? Apeluję, nie róbcie tego.
Dziękuję bardzo. Proszę teraz o zabranie głosu pana posła Roberta Winnickiego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dzisiaj Jarosław Kaczyński wstał albo wstanie, nakarmi kota. Myślę, że traktuje go dobrze, więc nakarmi go pełnowartościową karmą, która pochodzi z hodowli zwierzęcej. Tak, bo kotki jedzą mięso, pochodzi z hodowli zwierzęcej. Potem założy buty ze skóry, pasek ze skóry i przyjedzie tutaj likwidować polskie rolnictwo. To jest stan hipokryzji, do jakiej doprowadziliście tę Izbę. To jest stan, w którym normalna działalność gospodarcza, na którą od 100 lat pozwala państwo polskie, jest z dnia na dzień likwidowana w imię lewicowych fanaberii. I wczoraj powoływaliście się, że w wielu państwach Europy są takie standardy. Czy pojutrze będziecie się powoływać na to, że w wielu państwach Europy są dozwolone związki homoseksualne? Bo to jest dokładnie w tej samej logice. To jest dokładnie w tym samym paradygmacie. To jest dokładnie w tym samym paradygmacie lewicowym. Szanowni Państwo, rynek to nie chodzi tylko o futrzarzy. Futrzarze są tu malutkim dodatkiem. 350 tysięcy hodowców polskiego bydła. Setki tysięcy osób utrzymujących się z drobiarstwa. Zamykacie przed nimi rynki najbardziej perspektywiczne. 1,5 miliarda wyznawców islamu. Najbardziej dynamiczne rynki azjatyckie, afrykańskie. Jesteśmy potęgą w eksporcie i wy to chcecie jednym przekreśleniem długopisa zlikwidować. Opamiętajcie się. Opamiętajcie się również dlatego, że jest to element naprawdę fundamentalnej walki ideowej. Naprawdę na gruncie moralnym nie ma różnicy, czy ktoś trzyma w odpowiednich warunkach oczywiście, w warunkach zakreślonych przez ustawę. Tą ustawę, którą wyście dawali, bo przecież te zwierzęta są dzisiaj trzymane według rozporządzeń. Panie marszałku, było przedłużenie poprzednio, też poproszę o chwileczkę. Te rozporządzenia nadawał minister Jurgiel, według których te zwierzęta są dzisiaj trzymane w klatce norki, chomika, Węża, tak, który zjada myszki, którymi musicie karmić tego węża, jeśli go trzymacie. Jakiegoś absurdu i obłędu doprowadzacie do jakiegoś absurdu i obłędu temat praw zwierząt. A zagadnienia etyczne są tutaj dwa podstawowe. Po pierwsze, zwierzęta służą człowiekowi i niezależnie od tego, czy służą panu prezesowi, że lubi sobie pogłaskać kotka, to nie jest wymysł kotka, że lubi być głaskany. To jest wymysł pana prezesa. To jest wymysł pana prezesa. To nie pochodzi z natury, to pochodzi z kultury ludzkiej. I tak samo jak można mieć prawo do tego, żeby nosić pasek czy buty ze skóry zwierzęcej i można te zwierzęta spożywać, tak samo można je hodować na różne cele. I drugi wymóg etyczny, który jest dzisiaj realizowany, jeśli źle państwo polskie przez was zarządzane i realizuje, to zreformujcie to. To jest wymóg, żeby zwierzęta nie były traktowane okrutnie i po barbarzyńsku. I za tym jesteśmy. Każdy zdrowo myślący człowiek za tym jest. Niech państwo polskie to egzekwuje. Nie mówcie nam, że państwo polskie jest tak słabe, że nie potrafi tego wyegzekwować i jedyne, co potrafi zrobić, to zlikwidować całe branże, wyrzucić na bruk dziesiątki, setki tysięcy ludzi, złamać kręgosłup polskiemu eksportowi rolniczemu, złamać, bo to jest związane przecież nie tylko z hodowlą bydła na przykład. To jest kwestia produkcji zboża, którym to bydło jest skarmiane. Proszę państwa, uderzacie w setki tysięcy miejsc pracy na wsi. Opamiętajcie się, opamiętajcie się przed tym lewicowym szaleństwem, które wpędza was Jarosław Kaczyński.
Bardzo dziękuję.
Pierwsza osoba i za chwilę będzie dalsza lista.
Porzucę.
Czy wy wiecie, coście tam przegłosowali na komisji? Czy wiecie, coście poparli? W myśl tej ustawy, jak wam się ukochana sunia oszczeni i będzie miała tak ze 4 szczeniaczki, to jest urocze i w jakimś kojcu będzie mieszkać, to ustaliliście takie normy, że na sunie 9 metrów kwadratowych plus na szczeniaczka po 4,5, to razem daje 27 metrów kwadratowych, to trzeba wynająć osobne mieszkanie na mieście, żeby nie narazić się na wjazd policji o 6 rano. Takie rzeczy tu procedujecie, to jest amok. To jest amok. Jesteście niebezpieczni, bo to dziś jeszcze jest na poziomie anegdoty, ale jutro jest na poziomie bolszewi. Macie w pogardzie własność, wolność, pracę Polaków, ponieważ większość z was w życiu z uczciwej pracy się nie utrzymywała, ponieważ większość z was żyje od żłobka do nagrobka na państwowym, ponieważ większość z was nie orała dosłownie albo w przenośni w swoim życiu, dlatego tak lekko przychodzi wam, urzędasom lokalnym, regionalnym i warszawskim, stołecznym, Wyrzucanie do śmieci dorobku pokoleń i jeszcze upokarzanie do tego ludzi, którzy po prostu ośmielają się być u siebie na swoim, kontynuując tradycję ojców dziadów. Hańba wam!
Pytanie.
Ta ustawa musi wrócić do pracy w komisji, dlatego że rzeczywiście nasza procedura trwająca przez te godziny nocne, no to nie odpowiadało przez nas wyobrażonym standardom pracy parlamentarnej. Kolega pytał o węża. W waszej ustawie jest taka kategoria wysokość zwierzęcia w kłębie, od czego zależeć ma ten metraż w kojcu. I pojawił się problemat, ile wąż ma w kłębie, jeśli się skłębi albo nie skłębi, i to właśnie musimy rozwikłać na komisji.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wszystkie co do jednej ogólnopolskie organizacje rolnicze miażdżą ten projekt. Miażdżą ten projekt i mówią o zdradzie wsi dokonanej przez PiS. Nie tylko związki hodowlane, wszystkie organizacje rolnicze. Mówią o tym, że od lat chcą dyskutować na temat warunków dobrostanu zwierząt, tylko problem polega na tym, że państwo nie zbudowali poważnego państwa, bo poważne państwo nie rozwiązuje takich problemów w kilka dni po reportażu w jednym z mediów z obcym kapitałem, panie pośle. To nie jest państwo poważne, które reaguje, jak Onet zrobi artykuł i stawia na baczność wszystkich i likwiduje branżę. To nie jest poważne państwo, to nie jest poważne podejście. Zatrzymajcie tę ustawę, usiądźcie z branżami, z hodowcami, z rolnikami i wy z lewej, i wy też z lewej. Usiądźcie, porozmawiajcie z hodowcami, z branżami, z rolnikami, zróbcie odpowiedni plan, zróbcie to po ludzku, zróbcie tak normalnie, jak poważne państwa działają, jak się planowanie gospodarcze robi w Niemczech czy w innych państwach, które odnoszą sukcesy gospodarcze. I ostatnia rzecz, panie marszałku, którą trzeba tu powiedzieć. Hodowla zostanie w Polsce zlikwidowana. Ogromne straty w hodowli bydła, drobiu, zwierząt futerkowych też. Ale to nie znaczy, że w Chinach nie będzie popytu na futra i w innych państwach azjatyckich. To nie znaczy, że rynek muzułmański przestanie rosnąć na świecie. Ta hodowla przeniesie się do innych państw. Wiecie do jakich państw? Do takich państw, w których nie ma wysokich standardów opieki nad zwierzętami.
Dobrostanu zwierząt. Konsekwencją tego, co robicie, będzie to, że wzrośnie hodowla w państwach, które rażąco łamią kwestię dobrostanu zwierząt. To będzie efekt waszej polityki i na tym najbardziej stracą też zwierzęta. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek formalny o przerwę, dlatego że uważam, iż Wysoka Izba powinna nieco ochłonąć, a przede wszystkim no, jest to dla mnie pewnym zaskoczeniem, że pani poseł z Lewicy powołuje się na księdza doktora Stanisława Trzeciaka, który bardzo ciekawe rzeczy pisał w dwudziestoleciu międzywojennym, a wśród tych ciekawych rzeczy było między innymi takie pozycje jak Talmud o gojach, a kwestia żydowska w Polsce, Program Światowej Polityki Żydowskiej Konspiracja i dekonspiracja, Talmud, bolszewizm i projekt prawa małżeńskiego w Polsce. To jest autorytet, który właśnie powołała się pani poseł z Lewicy. I chciałem powiedzieć tak, pani poseł ma rację, że w dwudziestoleciu międzywojennym narodowcy, narodowi katolicy sprzeciwiali się ubojowi rytualnemu. Natomiast powiem tak, każdy ruch polityczny, kieruję to dzisiaj, 17 września do Lewicy, każdy ruch polityczny powinien reflektować na temat zmieniających się czasów, szanowni państwo. I obóz narodowy taką refleksję przeszedł. Wam też jej życzymy, bo nie widać tego.
Dziękuję. Pytanie teraz zada pan poseł Artur Dziambor.
Dziękuję, panie marszałku. Ja na początek chciałem powiedzieć tutaj do posłanki z Lewicy, Krzysztof Bosak jest 2 miesiące młodszy ode mnie, a do mnie nikt nie mówi już dawno młody człowieku. Jak ja mu zazdroszczę strasznie tego, naprawdę. Czekam na ten moment. Szanowni państwo, chciałem do Jarosława Kaczyńskiego to powiedzieć, chociaż nie ma go na sali, ale są tu jego uszy, oczy, dwie lewe ręce nawet są. Szanowni państwo, ja jestem psiarzem. Uwielbiam, kocham psy. Jarosław Kaczyński jest kociarzem. Uwielbia i kocha koty, szczerze. Ludzie, którzy kochają psy, koty, mają zwierzątka różne tego typu, mają zupełnie inną wrażliwość. Ja również mam zupełnie inną wrażliwość na tego typu tematy. Zupełnie inaczej to widzę. Jeżeli chcemy zmienić świat, ja sobie to wyobrażam w ten sposób, że możemy zmniejszyć popyt na te obrzydliwe futra, z którymi tak strasznie walczymy. Istnieje coś takiego, co się nazywa Polska Fundacja Narodowa, która szarpie grube miliony złotych ze spółek Skarbu Państwa na swoją działalność. Nikt za bardzo nie wie, co ona robi, ale mogłaby na przykład przeprowadzić wielką zagraniczną kampanię, że noszenie futra jest passé, a Polska jest strefą wolną od noszenia futer. Taki marketing kraju, który mógłby zmienić świat. I coś takiego moglibyście zarządzić, natomiast absolutnie nie likwidację całego przemysłu.
Dziękuję bardzo. Pytanie zada pan poseł Ryszard Wilczyński, Koalicja Obywatelska.
Ta wczorajsza praca na komisji to przypominała naprawdę próbę uspokojenia wariata biegającego z odbezpieczonym granatem, więc rodzi się mnóstwo pytań i mnóstwo niedoróbek w tym, co zrobiliście. Nie zdążę pewnie wszystkich zadać, ale będę próbował. Przede wszystkim humanitaryzm, czy panowie wiedzą, co to słowo znaczy? Co oznacza słowo, czy macie odwagę sięgnąć do słownika? Humanitarne traktowanie zwierząt to jest kwadratura koła. Humanitarne znaczy właściwe dla ludzi. Norki są dzikie, dopóki nie uciekną z farmy, bo jak uciekną z farmy, nagle stają się zagrożeniem dla środowiska. Znaczy w hodowli są złe, w lesie są złe. Co to za antynorkizm w ogóle tutaj? Likwidujemy cyrki, bo rozumiem, że Sejm nie znosi konkurencji, ale jednocześnie natychmiast wywiązała się hipokrytyczna dyskusja o tym, że jednak należy dopuścić te mini cyrki w delfinariach, bo rozumiem, że ci sami naukowcy, którzy zbadali, że oglądanie skaczącego przez obręcz tygrysa szkodzi dzieciom, to jednocześnie delfiny jak skaczą przez obręcz, to już im nie szkodzi. Czy planujecie przyznać również prawa wyborcze zwierzętom, bo myślę, że tylko to może uchronić lewicę przed powtórzeniem wyniku Roberta Biedronia, po tym jak pan Gawkowski tutaj nazwał wszystkich rolników mordercami i zwyrodnialcami. No, to czas mu się skończył, jeszcze miałbym wiele pytań, na przykład czy jeśli fermy są nieekologiczne, a utylizują te oto odpady, to czy na pewno są nieekologiczne i kto tu tak naprawdę jest nieekologiczny? Dziękuję.
Szanowni Państwo, to co się dzieje dzisiaj w tej Izbie, to jest wojna hybrydowa przeciwko polskiemu rolnictwu, wojna hybrydowa przeciwko polskiemu przemysłowi mięsnemu. Ludzie są zszokowani tym, co zaproponował PiS, zszokowani są stylem przepychania tych przepisów po nocy, ale przede wszystkim zszokowani są wszyscy ludzie z tych branż. Oni nas w tej chwili oglądają, ludzie właśnie z przemysłu mięsnego, ludzie z hodowli, rolnicy, reprezentanci wszystkich izb branżowych, ponieważ nie zostali w ogóle zaproszeni do wyrażenia swojego zdania, do podzielenia się argumentami. I to jest prawdziwy wielki skandal. Można forsować różne poglądy etyczne, różne poglądy polityczne, ale żeby nie dać nawet szansy wyartykułować swoich argumentów przedstawicielom branżowych organizacji, żeby próbować zrobić to w 3 dni na podstawie zmanipulowanych badań opinii publicznej i zmanipulowanych materiałów medialnych, to jest po prostu praktyka haniebna, gangsterska i która nigdy nie powinna mieć w Sejmie Rzeczypospolitej akceptacji. Jeśli przeforsujecie to prawo, jeśli przeforsujecie zniszczenie 3 branż polskiego eksportu, eksportu mięsa na rynki muzułmańskie, eksportu mięsa na rynki żydowskie oraz eksportu futer, jeżeli zdestabilizujecie już zdestabilizowany rynek cen mięsa w Polsce, Będziecie ponosić za to odpowiedzialność nie tylko polityczną, nie tylko moralną, ale w mojej ocenie powinniście być wszyscy jako posłowie PiS-u, którzy za tym głosujecie, o lewicy nie wspominam, ale wy jako posłowie PiS-u, którzy za tym głosujecie, powinniście być rozliczeni za dywersję przeciwko polskiej hodowli, polskiemu rolnictwu i polskiemu przemysłowi mięsnemu. Ludzie pytają, czy jacyś lobbyści kręcą się koło rządu, którzy to załatwili. Nie mogą uwierzyć, że to tylko głupota, co robicie. Jeszcze raz apeluję, opamiętajcie się póki czas.
Węża zostawiamy.
Ustawicznie pan poseł Braun, któremu udzielamy 30 sekund i proszę się już zacząć wypowiadać.
Węża zostawiamy. Tak. Pan minister jest mi znany, zapamiętałem go świetnie z wypowiedzi na forum Senatu, kiedy to w fazie rozkręcania pandemiopsychozy i koronapaniki w Polsce pytałem o przybycie na lotnisko okęckie na oko tak, może nawet i paru setek żołnierzy Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii w pełnym umundurowaniu jako pasażerów dużych jednostek latających. Pytałem, jak to się ma do restrykcji nałożonych na polskich obywateli i pan minister z tą samą swadą, z którą dzisiaj tutaj państwa dezinformuje, mówił, że manewry wojenne to nie jest zgromadzenie publiczne i dlatego nie ma żadnego problemu. To jest właśnie pan minister Szrot, poznajcie go lepiej, zapamiętajcie, on tu jeszcze wróci. Szczęść Boże raz jeszcze, panie marszałku, Wysoka Pustawa Izbo. Przestańcie szkodzić. Uwolnijcie naród z kwarantanny. To jest wezwanie, które będziemy tutaj powtarzać aż do skutku. Aż do czasu, kiedy zobaczymy tutaj odpowiedzialnych za tę katastrofę społeczno-gospodarczo-kulturalno-polityczną katastrofę, którą wy sprowadziliście na Rzeczpospolitą pod pretekstem walki z pandemią. Wszystko tutaj ma swoje preteksty. Pod pretekstem zabiegania o dobrostan zwierząt walczycie z polskim rolnictwem, produkcją rolno-spożywczą, z polską przedsiębiorczością, własnością. Pod pretekstem zapewniania bezpieczeństwa Polakom sprowadzacie na nasze terytorium obce bazy. To wszystko dzieje się w tych dniach właśnie. Ustawa Okupacja, kolonizacja plus. Ustawa bankructwo plus, czyli łatanie dziury budżetowej, która, jak się okaże, jeszcze dzisiejszego wieczora mamy przecież na ten temat debatować, która to dziura bynajmniej nie wzięła się w 100% z tych przyczyn, które tutaj tak głośno reklamowaliście i którymi straszyliście Polaków przez ostatnie miesiące i kwartały. Uwolnijcie naród z kwarantanny, przestańcie szkodzić, wtedy nie trzeba będzie tyle pomagać.
Dziękuję bardzo. Teraz pan poseł Dobromir Sośnierz wypełni resztę czasu przyznanego dla Konfederacji.
Dzięki tej ustawie coś, co wydawało się wątpliwe, jednak się uda. Znaczy będziemy chyba obchodzić 10. rocznicę wprowadzenia VAT-u podwyższonego na 3 lata. Więc w imieniu wszystkich podatników dziękujemy. Na pewno to pomoże Polsce wychodzić z kryzysu i przeciwdziałać skutkom epidemii. Oczywiście tutaj mamy taką statolatryczną optykę w tej ustawie. Państwo twierdzicie, że inwestycje w drogi, w przystanki kolejowe, w tory będą dźwigały naszą gospodarkę. To oczywiście jest nieprawda. Drogi, przystanki i tory buduje się na koszt gospodarki. To nie znaczy, że nie należy tego robić. Oczywiście należy robić, ale nie należy powtarzać takich złudzeń rodem z mitu o zbitej szybie, że to podnosi gospodarkę na wyższy poziom. To jest taki sam pomysł jak próba lewitacji przez wejście do wiadra i potem podniesienie go do góry, nad ziemię. Tak się nie da. Fajnie, że ta debata jest tuż po tym, jak omawialiśmy ustawę likwidującą znaczną część polskiej hodowli zwierzęcej. Tam państwo z takim lekceważeniem odnosili się do tych kwot, że to są nic nieznaczące ułamki PKB. Jakie ułamki PKB wprowadzamy w tej ustawie jako wielki impuls dla gospodarki? No, mniejsze niż straty wynikające z poprzednich. Sama hodowla futerkowa na eksport to jest 2,5 miliarda złotych, a tutaj 5 miliardów na koleje, 3 miliardy gdzieś tam na drogi, coś takiego. W sumie z ubojem rytualnym i ze wszystkimi innymi stratami to jest znacznie mniej, więc efekty waszych dwóch ustaw w najlepszym razie się równoważą w ten sposób i w ten sposób umacniacie polską gospodarkę, że wiecznie potykacie się o własne sznurowadła. Dziękuję za uwagę.
Marszałek, Wysoka Izbo, mam tu książeczkę prosto z druku 447, te znane Państwu cyfry, bo przecież potraficie, jak chcecie, skleić te wasze kolejne ustawy antykryzysowe z niczego. Kleicie je z czasami nawet dziesiątków różnych ustaw, które zmieniacie jedną ustawą procedowaną z nagła, jak chcecie, to i w ciągu paru godzin. Dlaczego zatem, to pytanie, nie znajduje się miejsce w waszych kolejnych projektach antykryzysowych pod pretekstem walki z mniemaną pandemią tutaj procedowanych? Dlaczego nie znajduje się miejsce na tak istotne projekty jak Stop 447, Stop aborcji eugenicznej, Stop pedofilii i inne projekty społeczne, które leżą tu w zamrażarce sejmowej?
Dziękuję.
Czemu by tak przy okazji nie procedować i tych projektów? O, wspomnę i o niszczeniu tradycji myśliwskiej w polskich rodzinach.
Dobrze, już dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Wykracza pan poza temat ustawy.
Jest projekt ustawowy, który mógłby to zmienić.
Pan poseł Arkadiusz Marchewka, Koalicja Obywatelska.
Tej książeczki pani marszałek nie dam, ale mogę polecić.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Dziękuję bardzo. Pan poseł, tak, oczywiście, panie pośle, pan jest znany ze swoich tego typu wystąpień. Pan poseł Arkadiusz Marchewka, bardzo proszę.